Hala Centrum, 30 sierpnia 2025. Widzę, że idą chłopaki z drugiej ligi, ale za chwilę ma być sparring Ekstraklasy. Cześć chłopaki, dokąd to? Przecież Ekstraklasa gra.
Cześć, nazywam się Przemek Wojdała, ja jestem na obóz przygotowawczy z Ekstraklasą.
Cześć, jestem Brian Płatek i jest to mój pierwszy sezon przygotowawczy z Ekstraklasą.
Cześć, nazywam się Wiktor Kurowski, jest to mój pierwszy sezon przygotowawczy z Ekstraklasą.
Jestem Kuba Wojdała, gram na pozycji rzucający obrońca lub rozgrywający i właśnie idziemy na mecz Ekstraklasy.
Jestem Nikodem Woźny, to jest mój drugi sezon w składzie Ekstraklasy i gram na pozycji skrzydłowego.
To jedziemy z tym.
Idziemy.
Siema.